Jesteśmy w ZUOK Olsztyn, mamy za sobą komorę biosuszenia, która w tej chwili jest napełniana odpadami świeżymi. Odpady są załadowywane przez automatyczny załadunek, który widać ponade mną. I odpady są tam gromadzone w celu prowadzenia procesu biosuszenia. Po załadunku zakończonym komora jest zamykana i przez dziesięć dni trwa proces biosuszenia, który ma na celu odprowadzenie trzydziestu procent wody z odpadów świeżych. Dzieje się to w temperaturze sześćdziesięciu siedmiu stopni pod wpływem procesów biologicznych, które zachodzą naturalnie. Za moimi plecami widać odpad już wysuszony, przygotowany do wyładunku. Jest on wyprowadzany z komory za pomocą ładowarki. Po zakończeniu rozładunku przechodzi materiał przez linię przetwarzania mechanicznego, której wytwarzamy z niego gotowe już paliwo. Po mojej lewej widzimy balon, który jest w tej chwili związany i przygotowany do owinięcia w owijarce. Paliwo jest już gotowe, wysuszone i rozdrobnione do granulacji trzydzieści milimetrów i za chwilkę zawiniemy je w folię, która zabezpieczy je przed utratą właściwości palnych oraz przed warunkami atmosferycznymi. W takiej formie paliwo jest przygotowane do składowania nawet przez dwa lata, czyli tyle, ile pozwala na to prawo.